Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Koziorożca na maj dwa tysiące dwudziesty czwarty. Mamy rycerza buław, królową denarów i koło fortuny na pierwszy tydzień. Potem mamy ósemkę kielichów na drugi tydzień, as buław i szóstka mieczy. Następnie zmartwychwstanie na trzeci tydzień, ósemka denarów i paź buław. I czwarty tydzień cesarz, księżyc i, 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 i siódemka buław. Siódemka buław, piątka buław. Ponieważ się tak kończy troszeczkę konfliktowo, to jeszcze coś na czerwiec. Największa radość na czerwiec tu będzie. I teraz od czego tu rozpoczynamy? Od, od rycerza buław. Od rycerza buław, czyli rycerza zmian. To jest rycerz, który lubi zmiany. No, koziorożce rzadko kiedy lubią zmiany, ale tu zmiana idzie w takim kierunku, jaki koziorożce właśnie lubią, bo w kierunku cesarza idzie tutaj to wszystko ogólnie rzecz biorąc, więc y, powinno być ciekawie. Jeszcze tam jest królowa denarów, czyli pod względem takim materialnym, pod względem zaspokojenia potrzeb, czy jakiegoś sukcesu finansowego, czy nie tylko, to tu idzie jak najbardziej w dobrym kierunku, więc te zmiany tutaj też są widocznie potrzebne. Ale może to być podróż, no ponieważ jest to maj, majówka, niektórzy z Was może wyjadą gdzieś na tą majówkę, czyli no jakaś podróż rekreacyjna może to być, ale może to być w sprawie pracy też jakiś wyjazd już. Też może być, bo to, to jest karta zmian. Tu chodzi o to, że tu chcecie zmian. Czy, czy chcecie, czy, czy no po prostu taka jest sytuacja, że te zmiany następują, ale wy tutaj źle tego nie znosicie, bo to jest karta, która pokazuje też jak, jakiś taki pewien entuzjazm, zadowolenie, hmm. namiętność też może być, jakieś romanse, flirty, ale przede wszystkim no właśnie nowe doświadczenia, poznawanie nowych osób. Coś takiego i to jest tutaj na plus. I teraz na plus jest również ta królowa denarów oczywiście, bo ona ma denary, czyli wy będziecie mieli denary tu i tu, no jeszcze w paru miejscach pewnie też, tu jest pokazany, jesteście pokazani przy pracy, więc sami sobie zawdzięczacie te denary. Yy, I, i cóż jeszcze, no taka harmonia z najbliższym otoczeniem, Harmonia z naturą, ale też harmonia wewnętrzna, równowaga i harmonia, która prowadzi do spełnienia tutaj, no i jeszcze później te parę spełnień, no już tutaj powiedziałam, że jest cesarz jeszcze i tam jeszcze parę fajnych rzeczy jeszcze po drodze jest. Tutaj macie wszystko, czego na dany moment potrzebujecie. Możecie na, nawet mieć coś więcej niż, niż zaspokojenie potrzeb. Możecie sobie coś kupić takiego ekstra, coś, coś fajnego. Macie także pozytywną energię do pracy i zarabiania, chociaż no tu parę dni wolnych tu na pewno będzie, ale wy tu w trzecim tygodniu na przykład jesteście pokazani jako osoba pracowita, jako osoba przywiązująca wagę do szczegółów, no i dzięki temu macie te sukcesy tutaj. No tutaj widać ten pierwszy sukces, potem jeszcze ten cesarz, przypominam. Mm, także macie tutaj spełnienie w materii, ale też może być takie zaspokojenie ambicji też, no właśnie tym bardziej, że cesarz jest, czyli może jakieś kierownicze stanowisko, może jakiś właśnie awans, podwyżka, czy coś w tym stylu. Ale nawet jak nie będzie awansu, to i tak jest bardzo dobrze, bo tutaj zbieracie owoce swojej pracy, którą sami wykonaliście i to widocznie dobrze wykonaliście, no bo jesteście tu sumiennymi pracownikami, jak jest pokazane. I pokazane jest dobre prosperowanie, takie zawodowo-finansowe, ale także i życiowe, bo tu jesteście autorytetem dla kogoś, może dla rodziny, a może właśnie w miejscu pracy. Polegacie na sobie, na swoich talentach, na swoich umiejętnościach. No i macie też pomysły, też, też, tu też, też, też. Jest to czas stabilizacji tutaj, tu i tu. Stabilizacji takiego bezpieczeństwa finansowego, poczucie bezpieczeństwa, no nawet nie tylko finansowego, także i rodzinnego bym powiedziała. Połączenie z naturą, to już w zasadzie powiedziałam, harmonia z przyrodą, ale jest jeszcze ważne to, że potraficie wykorzystać wszystko to, co macie na dany moment, aby dobrze prosperować i żeby osiągać swoje cele i tych celi tutaj parę jest, bo tu jest jakieś zakończenie etapu, a tu jest właśnie, jesteście pokazani w takich energiach sukcesu, zadowolenia, stabilizacji, zaspokojenia, nie tylko finansowego, ale także rodzinnego, czyli jako ojciec, jako, jako matka oczywiście też może być, bo tutaj płeć nie gra roli. I teraz tak, koło fortuny, co się zmienia? No coś się zmienia, ale dla każdego może być to coś innego i w wyniku tej zmiany wy odchodzicie od czegoś. Możecie odejść od starej pracy, bo sobie znajdziecie już tu w międzyczasie nową, może tak być, albo odchodzicie od jakiegoś towarzystwa, bo macie już nowe towarzystwo, no też takie coś może być. Po prostu to jest odejście. To jest odejście od tego, co wam już nie wystarcza, co dla was nie jest takie już odpowiednie według waszego uznania, albo coś, co przerośliście, czyli mogliście przerosnąć już jakąś sytuację, czy jakieś otoczenie i, i udajecie się w inne miejsce, ale to nie musi być tylko w tym sensie, że jakaś przeprowadzka, to nie musi być przeprowadzka, bo to może być po prostu zmiana czegoś innego, odejście na przykład od jakichś zachowań lub od towarzystwa, tak jak mówiłam, czy od jakichś emocji na przykład, od jakiegoś sposobu reagowania czy myślenia. Po prostu odejście od czegoś, co wam już nie służy, co już przestało być dla was takie dobre, aktualne, przestało was satysfakcjonować po prostu. I teraz tu macie dzięki temu prawdopodobnie, bo to tak właśnie często się dzieje, że jak my podejmujemy jakąś decyzję, to i te nowe szanse tu napływają, a to jest bardzo silna jakaś szansa, nowa, fajna, ciekawa yy, szansa, która, z której możecie korzystać i z której warto skorzystać. I tak możecie się wręcz uczepić tej szansy, ponieważ no, jest to coś, coś konkretnego, a co zarazem was porywa, taki zapał się tu pojawia. I już nie tylko entuzjazm, tak jak tu, ale jeszcze taki zapał jakiś do działania, do nowego działania, bo tu jest coś nowego i to nowe wydaje się być bardzo interesujące. Pokazana jest zmiana, czyli w sumie to aż dwie zmiany, bo tu jest zmiana w tym sensie, że coś tutaj odwrotnie się dzieje, czyli koło fortuny się obraca w, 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 w taki sposób, że jest, stwarza to szansę na zmiany różne, ale tu jest pokazane jeszcze dodatkowo, że ta zmiana idzie w kierunku zadowolenia. W ogóle jest to zmiana, która też idzie w kierunku spokoju. Czyli gdyby, no, gdyby wam na tym zależało, no to jest, będzie to dla was dobra wiadomość, a tak czy tak to jest dobra wiadomość, bo to jest zmiana, która jest zadowalająca, czyli wynikająca z równowagi, z harmonii. Ja tu wcześniej mówiłam o równowadze, harmonii, że wy wchodzicie w takie wibracje już tutaj, a w drugim tygodniu następuje ta zmiana, która, która jest dobrą zmianą i prowadzi do zadowolenia. Zakończenie etapów pokazane jest na trzeci tydzień. I cóż z tego wynika? No, to zależy, jakie wnioski wyciągniecie, bo jeżeli wyciągniecie słuszne wnioski, to będzie wynikało z tego bardzo dużo, bo to właśnie o to chodzi, żeby, żeby wyciągnąć lekcje z doświadczeń z przeszłości i zabrać tą mądrość z przeszłości do, z przeszłości na przyszłość, tak? Z przeszłości na przyszłość, ale w danym momencie no, trzeba tą refleksję jednak warto przynajmniej się zastanowić, co tam w przeszłości było fajne, co niefajne, czy były jakieś błędy, chociaż tak naprawdę nie ma błędów, tylko są doświadczenia, ale te doświadczenia są po to właśnie, żeby lekcje z nich wyciągnąć. I tutaj następuje takie też uwolnienie się z ciężaru przeszłości, czyli poczujecie się lżej, takie zmartwychwstanie, odrodzenie, um, Jakiś nowy etap. No właśnie, bo tu jest też karta nowości. Na, na, też, też w trzecim tygodniu jest karta nowości, ale to może właśnie mieć związek z pracą. Czyli możliwe, że jakaś nowa praca, albo jakieś nowe hobby, albo jakaś nowa podróż, no coś nowego. Ale po drodze jesteście pokazani, że no zakasać, zakasać trzeba rękawy i wykonać jakąś robotę. Ale tutaj no to nie jest tak, że to jest coś złego, bo praca jest potrzebna. W sumie bez pracy to by ludzie się chyba nudzili. <laughs> Tylko teraz chodzi o to, żeby się nie przepracowywać, a, a robić tak, aby było ciekawie. I tu to jest właśnie pokazane, że tu jest ciekawie. Czyli tutaj no rzeczywiście decydujecie się robić to, co wy lubicie, coś, co jest zgodne z waszymi zainteresowaniami, a zabezpieczone macie swoje finanse i swoje sprawy rodzinne. Tutaj jesteście przedstawieni jako osoba spełniona, tak jak mówiłam, no to, to jest energia rodzicielska między innymi, ale dla biznesu też jest do, bardzo dobra karta mówiąca o dobrym prosperowaniu. Coś jest niejasne później, już tak w czwartym tygodniu, no ale, ale nie na początku, tylko już tak gdzieś w środku czwartego tygodnia coś, jakaś niejasność się pojawia, która powoduje pewne obawy, pewną niepewność, pewną niepewność właśnie. No bo wy czegoś tu nie wiecie, bo coś tu jest ciemne, nie ma tego rozjaśnienia, tej klarowności, której byście tu potrzebowali. No z tego wynikają też frustracje i tu są właśnie pokazane te frustracje, które mogą obrócić się w jakiś konflikt, konflikt zewnętrzny również, czyli najpierw z reguły jest konflikt wewnętrzny, takie bicie się z myślami, takie no właśnie wynikające z tej niepewności, to tutaj logicznie tu wygląda. I potem niestety może się to, no nie, nie, nie widać dobrze, to może pokażę, może się to przerodzić w konflikt zewnętrzny. No ale nie wiem, czy ktoś lubi się konfliktować, więc to, to dobrze by było tutaj wyciągnąć też z tego lekcję, bo to jest lekcja, bo to jest lekcja jakiejś cierpliwości, wyrozumiałości wobec innych osób, yy, czy też wiele, wiele innych jeszcze rzeczy tutaj. No przede wszystkim lekcja akceptacji jednak i cierpliwości. No i co tam mamy na ten czerwiec? No mamy radość, rzeczywiście. Radość na czerwiec to jest radość. Czyli radością jest radość. To może być początek nowego związku, mogą to być narodziny dziecka, może to być przypływ takiej radości, ale świeżość, świeżość uczuć, czyli to coś nowego, coś czego wcześniej nie było. Mm, przypływ radości połączony właśnie czy to z nowym związkiem, czy z dzieckiem, czy z jakimś szczęśliwym wydarzeniem, albo z dobrą wiadomością, bo tu może być właśnie jakaś dobra wiadomość, Yy, lub zbliża się twórczy czas, czyli pomysły mogą być. Pomysły są w sumie tu też, ale tu są nowe. Tu są zupełnie nowe, coś świeżego. Czyli jakieś nowe pomysły, twórczość tutaj może rozkwitnąć, ale może też rozkwitnąć uczucie. Czy to uczucie będzie miłością? No to już zobaczymy potem w kolejnym miesiącu, czy to będzie chodziło o miłość, czy, czy o jakieś inne uczucia. Ale przede wszystkim radość. Przede wszystkim to się wiąże tutaj z radością. Jest tu też pasja, no właściwie i tu, i tu, czyli zarówno w miesiącu maju, jak i w czerwcu jest tu pokazana jakaś pasja, jakieś coś nowego, co wiąże się z pomysłami, z radością, z, z takim fajnym działaniem, z fajnymi uczuciami mm, radosnymi. Energia, napływ energii, tu i tu w sumie. Dobrze, teraz przesłanie. Zamiast uciekać przed strachem, goń marzenie. No goń marzenie, tak, tu jest pokazane, tu gonisz marzenia na początku i dobrze, tylko że to jeszcze nie jest wszystko, to nie jest wszystko, to nie, nie wszystkie marzenia, po które tu gonisz, bo jeszcze gonisz i tu, i tu, czyli i w pierwszym tygodniu, a tu jest jeszcze pokazane, o, to jest też takie uchwycenie się szansy, czyli tu też można powiedzieć, że, że korzystasz z tej szansy, gonisz te marzenia, ale, ale tutaj ta zmiana jest korzystna, więc to jest dobrze. Zamknięcie etapu, czyli tu jakiś cel może być osiągnięty. No i tu znowu gonisz marzenia. To może być podróż, może być nowy związek. Tu na przykład nowa znajomość, tu nowy związek, albo tu jeszcze nowa, jeszcze nowsza znajomość. Tych znajomości może być tu więcej, bo jeszcze rycerz buław jest, także tych nowych znajomości ogólnie może być więcej. Oczywiście nie każda znajomość wiąże się z miłością, bo to, to nie o to chodzi, żeby co chwilę nowa miłość, tylko różne znajomości. Może być to znajomość, poznawanie nowych przyjaciół na przykład, czy nowych współpracowników też może być tu i tu. Natomiast no, tu jest już tak ewidentna radość, że tego tu naprawdę no, warto się na tym skupić, bo wtedy to będzie się jeszcze poszerzać, jeszcze będzie się pogłębiać, jeszcze będzie więcej tej radości. Ona będzie się mnożyć po prostu. Jak będziecie się na niej skupiać, ona będzie się mnożyć. Także tego życzę, zdrówka i do usłyszenia.